O! Zobaczcie, jak to się rozpływa. Słuchajcie, no tu jest już wlane e, ponad sześćset. Ja tak leję, zawsze sześćset leję, prawda? E, tego wszystkiego. No i co? Teraz sobie możemy jak? E, patyczek. Czekam, jak to się pomiesza, bo mega kolory. No fajne wyszły kolory. Jak? Teraz jak chcecie? Tak? Tak? Zobaczcie, jak to zaczyna pracować. Widzicie to? Tu samo się odbąbelkowuje już powoli. Dobra. Żeby nie tracić czasu, to ja jeszcze biorę złoty. Takie o. Taki, taki kolor złoty. Takie coś. To będzie w środeczku oczywiście. Ale to trzeba nakładać pincetą. Pincetą. Kolory ładne. Ale, ale przyatakowało to od perły do żółtego. Tak? A może tak pojedziemy? O, poczekajcie, żeby to tak... E, o tak, żeby tak pojedziemy. O, kurde, ale fajnie. Od środka tutaj. Tak jedziemy sobie. Zobaczcie, kurde, normalnie tu się robi, ja nie wiem, jak to nazwać. Jak, jak byście to nazwali? Kwiat lotosu? Pinceta. No pewnie, że pinceta. A cożby innego? Faceci tak nazywają to po prostemu, nie? To są taki... E, no faceci nie potrafią na, nazywać niektórych rzeczy. No i jak? I tu jeszcze może takie cieniutkie zrobię. O, zobaczcie. Okej. Okej.